Dzień dobry kochani, witam Was ja z haulem świątecznym z Pepco. Zakupiłam kilka rzeczy. Dużo nie kupowałam tylko z jednego względu, ponieważ u nas do siódmego jest otwarte tylko Pepco, później jest zamknięte, ponieważ łącznie otwiera się nowa galeria handlowa dwudziestego piątego czy dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego, jakoś pod koniec listopada. I tam będzie przeniesione Pepco, więc liczę na to, że w takim okresie mocno przedświątecznym po prostu w tym Pepco będzie tam też Kik, będzie Teddy, więc myślę, że dopiero właśnie wtedy zrobię taki większy haul. Zresztą ja mam sporo dekoracji, które kupiłam w zeszłym roku, ale wiadomo, takich rzeczy jak skarpetek, kubków i innych pierdół to nigdy za wiele. Ja ogólnie bardzo starałam się nie kupować za dużo rzeczy, dlatego że mąż dostał taką sugestię, że w tym kalendarzu powinno się coś znaleźć, który mi robi, powinno się coś znaleźć właśnie ze sklepu Pepco, coś świątecznego. Powiedziałam, wszystko ze świątecznym akcentem jest miło, mile widziane, czy to będzie kubek, miska, skarpetki, rękawiczki, rajstopy, cokolwiek nie wymyśli, jeżeli będzie miało akcent świąteczny, będzie w kalendarz się wpasowywało. Ma nie kosztować to miliony, bo to ma być kalendarz, a nie po prostu worek prezentów. Także tak się przedstawia moja cała siata z Pepco. I rozpoczynamy po kolei. Jak słychać, już coś brzęczy. Rozpoczynamy po kolei. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to jest taka miseczka. U mnie kolorem przewodnim będzie na pewno szary, srebrny kolor, no bo w takim kolorze mam jednak czy kanapę, czy, czy wszystko. Więc jakie będą dodatki? Być może będzie trochę czerwieni, bo jest on jednak takim, z tych dużych figurek też mamy jakieś tam akcenty czerwone, więc jest to na pewno kolor typowo świąteczny. Myślę, że będzie i ta czerwień, będzie niebieski albo zielony. Nie mam bladego pojęcia, jeszcze koncepcji na ten rok nie mam. Na pewno będzie kolor szary. I w tym kolorze bezpiecznym większość rzeczy kupowałam, ale na tą czerwoną miseczkę pięknie zdobioną. Były w takim samym kolorze, w takim samym wzorze jeszcze kubki, ale kubków nie kupowałam ze względu na to, że tego nie można myć w zmywarce. I o ile to mam zamiar postawić na stół i na przykład wypełnić orzeszkami, o tyle kubek już bym używała do picia kawy, a jak mam później stać i zmywać ręcznie, dlatego że nie można zmywać w zmywarce, to nie. To ja sobie to kupię kiedy indziej i kupię taki, żeby można było myć w zmywarce. Ta miseczka kosztowała osiem złotych, więc biorąc pod uwagę, że nie jest do codziennego użytku. Dzień dobry, Azji. Dzień dobry. Masz, proszę, jest tutaj kamera. Możesz się przywitać. Zjadłaś już? Po spacerku pies? Zjadł pies. Mm, pyszne było, tak? Ale ci pancia dała do miseczki. Mm-hmm. Także tak.
I to jest pierwszy zakup, osiem złotych, miseczka numer jeden. Znaczy tu nie będzie nie wiadomo ile miseczek, także nie, nie, nie. Kolejną rzeczą, na jaką się zdecydowałam, to jest taka przepiękna poszewka. I ona ma taką złotą nitkę. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Nie widać tego, że ta nitka się tutaj mieni. Jest mieniący materiał. I to jest poszeweczka z suwaczkiem tutaj, więc fajnie. Z taką gwiazdką. Poszewka kosztowała dziesięć złotych. Bardzo mi się podoba ten materiał, taki ala lniany. Będzie fajnie u mnie przy kanapie wyglądał. Co my tu jeszcze mamy? Dobra. Więc e, ogólnie jestem zadowolona. Jeszcze takie dwa pomponiki rozerwiemy. Nie mam zamiaru tutaj niczego zwracać z tego Pepco. E, co najwyżej dokupić wkłady. W taki sposób wygląda poduszeczka. Z tyłu jest bez wzorku, tylko mówię, ona ma taką srebrną, mieniącą nitkę. Wy tego jakoś nie widzicie. I będzie sobie leżała to na którejś poduszce. E, poszewka kosztowała dziesięć złotych, chyba mówiłam. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to są dwa kubki. Dla mnie i dla męża kubki na kawę. E, kubki są w jelonki, w gwiazdki, iście świąteczne. Takich kubków nie mam. Mam czerwone, mam różne. Ogólnie lubię kubki z Pepco, dlatego że można je myć przede wszystkim w zmywarce. Mają bardzo fajne, ładne, eleganckie wzory, pasujące do każdych stylizacji praktycznie świątecznych. E, kubki kosztowały obydwa piętnaście złotych, więc nie są drogie. A to jest idealna chyba pojemność z tych, muszę przymierzyć, czy to są takie same jak te w zeszłym roku, bo one mi się po prostu na kawę mieściły. czterysta, czterysta pięćdziesiąt mililitrów, więc tak, to są te już, w które mi moja kawa wchodzi. Taki wzór sobie wybrałam, satynowe, srebrne, e, przepiękne białe śnieżynki, jelonki. Mega mi się ten wzór podobał. Zastanawiałam się nad jeszcze jednym, ale stwierdziłam, że ja kubki mam. Mam też kubek z Biedronki, chyba ze dwie sztuki w zeszłym roku kupiłam, ale to będę wyciągała e, zi-, zimowe. Będę wyciągała rzeczy świąteczne, to będę wtedy pokazywała e, moją kolekcję kubków. Na razie nie wyciągam, bo ja zaczynam pić w świątecznych kubkach dopiero pierwszego grudnia. U mnie od pierwszego grudnia, od Vlogmasów zaczynają się Azji nie licz mnie. Rozpoczyna się picie w świątecznych kupach, kubkach, kupach, <laughs> wyciąganie e, świątecznych pomału dekoracji i wszystko co ze świętami. Do pierwszego grudnia nie ruszam kubków świątecznych. Więc e, taki mój kolejny zakup.
Ok, następną rzeczą, na jaką nie mogłam się oprzeć, to są kapcie. Kapcie bamboszki, białe takie, z przepiękną tutaj gumeczką. Mega mi się te kapcie podobały, reniferki, Rudolfy, po prostu jak je zobaczyłam. Ja ogólnie nigdy nie chodziłam w takich kapciach. Mają tutaj też antypoślizgową podeszwę z gwiazdkami. E, nigdy nie nosiłam takich kapci, zawsze ich unikałam, myślałam, że... Znaczy myślałam, po prostu ich nie kupowałam. Kupowałam uniwersalne, bo wiem, że te długo nie przetrwają, ale choćby mi miały przetrwać jeden sezon, jedne vlogmasy, bo mam zamiar troszeczkę kręcić również w piżamach te vlogmasy, więc na pewno będę musiała sobie dokupić jeszcze jakieś piżamki. Mam już z bluzę i jedną koszulkę na vlogmasy, więc w tej kolekcji też coś jeszcze dokupimy. I ciapki kosztowały całe dziesięć złotych. Ładne, prawda? Mi się mega podobają. O, w oko sobie wsadziłam. Ok. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to jest kolejna poszewka. Poszewka również z pomponami. Poszewka welurowa. No dobra, nie będę rozpruwała. E, tu również motyw przewodni to są jelonki. Albo rozpruję. A co to? Bo nie mam zamiaru tutaj zwrotów robić, więc spokojnie. Taka. Przepiękna, ładna. Mówię, wszystko mi do kanapy pasuje. Muszę tu jeszcze dodać jakiś inny kolor, stonować. Obstawiam, że będzie to w tym roku raczej czerwień. Brakuje mi mocno czerwieni. Dla mnie czerwień to jest taki kolor iście świąteczny. Czerwień, granat i zielony. Słucham Ciebie, moja panno. Co Ty tu chcesz? Wlazła mi tak i mi wącha wszystko spod pachy, tylko tutaj jej podstawię. Więc tak się prezentuje. Cztery pomponiki. Moja poszeweczka. Z tyłu jest gładka, nie ma nic. Milusi materiał, welurowy i ona kosztowała również dziesięć złotych. Czekajcie, muszę tu posprzątać od razu z podłogi, bo zaraz tu Azji posprząta swoim nosem wszystko. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to są skarpetki. Skarpetki świąteczne. Jak ja je zobaczyłam, stwierdziłam, muszę je mieć. Skarpetki kosztowały siedem złotych, są w, również z antypoślizgową podeszwą. Ja takich skarpet ogólnie nie używam i myślę, że będę w nich chodziła tylko po domu. A jak będę wychodziła gdzieś na zewnątrz, to już je ściągnę, dlatego że nienawidzę tej podeszwy w skarpetkach, tej powłoki wkładając do butów, bo po prostu jest mi niewygodnie w tych butach. Um, więc Renifer, Rudolf, Mikołaj, ho, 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 Merry Christmas. I tu już jest świątecznie. Skarpetek nigdy za wiele. Powiedziałam mężowi, że może kalendarz wypchać nawet samymi skarpetkami, też będę uradowana. Bo mam zamiar chodzić wyłącznie w świątecznych skarpetkach. To już jest moja czwarta chyba para, albo piąta. W zeszłym roku miałam dwie albo trzy kupione, więc kolekcja skarpet świątecznych na cały grudzień.
Kolejną, e, kolejne skarpetki, jakie zakupiłam, to już jest dwupak. Jedne są właśnie z takimi reniferkami, szare w róż, róże i fiolety. Em, tutaj dwupak kosztował dziesięć złotych, a drugie są fioletowe. Skarpetki są ogólnie ciepłe, co mnie bardzo cieszy. Są grubsze, to nie są takie cieniusieńkie skarpetki. Mają lekko chyba tej frotki. Czy tutaj jest sto procent bawełny? Mam nadzieję, że to nie jest sto procent poliester. Skarpetki damskie dwie pary. siedemdziesiąt osiem procent bawełny, dwa procent elastyny, dwadzieścia procent poliester. No więc miejmy nadzieję, że stopa się w tym pocić mocno nie będzie, jednak poliestru jest niewiele. E, skarpetki mi się mega podobają, mają bardzo ładny wzorek, zarówno ten, jak i ten. Ten też ma taki sam, tylko w innych kolorach. Więc e, mamy już trzy pary skarpet i mam taką szczerą nadzieję i trzymam za to mocno kciuki, że w kalendarzu adwentowym znajdę również skarpetki. Ponieważ kosmetyczny jeden już mam, a zamówiłam również pudełka Beglossy, e, Glossy Golden Box, tak, zamówiłam, mam już jedno. E, czy będę je nagrywała, czy oddam je mężowi, bo powiedziałam, że jak mam mi kupić kosmetyki jakieś do kalendarza i mają mi się nie podobać, to ja wolę zamówić sobie Glossy Boxa, będę miała znów gratisowe pudełko, chociaż z tymi gratisami to już tak nie do końca jest, bo już się przekonałam, że tam nie ma gratisowego, tylko te pudełko mogę sobie wybrać z jakiejś innej em, kolekcji, która już była wcześniej, poprzednią jakąś edycję, pani daje specjalny kod rabatowy. Jeszcze go nie otrzymałam, więc jeszcze nie wiem do końca, jak to wygląda. Będę się wymądrzeć, jak już będę miała takie pudełko. Na razie mam ciężki kontakt z panią. Raz mi pani napisała, powiedziałam, że mam subskrypcję, bo mi zasugerowała coś, ale to nieważne, to o czym innym. W każdym bądź razie e, zakupiłam e, trzymiesięczny pakiet Golden Box i te pudełko również mężowi oddam, żeby mi włożył, tylko że nie wszystko, bo tam nie wszystko mi się podoba, żeby mi włożył po prostu, to przejrzałam, ale następnych pudełek przeglądać nie będę, tego listopadowego, no bo grudniowe wiadomo nie zdąży już. E, Ale listopadowe pudełko Glossy Box oddam mężowi, żeby rozłożył mi do paczki i obiecałam, że nie będę zaglądała wcześniej, nawet na stronie nie będę podglądała, co w tych pudełkach po prostu jest, żebym miała niespodziankę. A wiem, że tam są zawsze kosmetyki, które raczej się trafiają. Może i z tego coś oddam, żeby było. Ym, kosmetyków mam sporo, więc nie chciałam. Jeszcze mam przecież kalendarz z Douglasa, który również będę otwierała w święta, ale to jeszcze nie wszystko. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to jest taka miska. Ona ze świętami nie ma niewiele wspólnego, ale jest piękna, biała. Chodziło mi o coś płytkiego i bardzo szerokiego. E, miska kosztowała dwadzieścia złotych.
I bardzo mi się podoba jest wzór. Ja w tym samym wzorze mam również e, cukiernicę, więc fajnie będzie się również komponowała. Biały to jest kolor uniwersalny, można postawić to zarówno tutaj na owoce, czy na jakieś tam cukierki, słodycze i inne rzeczy, ale ja raczej zamierzam to postawić na stół z jakąś sałatką. Więc czegoś takiego mi właśnie brakowało, płytkiego, rozłożystego, żeby można było fajną dekorację zrobić. I ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam w Pepco, to jest taki ogromny słój. Tutaj e, ma uszczelkę gumową, żeby się tam powietrze nie dochodziło, żeby sobie powietrze nie dochodziło. To ma, co mnie mocno irytuje, bo strasznie się obija e, tutaj ten gliniany, porcelanowy e, ozdobnik, e, gwiazdka z różkami. Przepięknie, ja to będę wykorzystywała na pierniczki, które będziemy robić. Więc e, stos kolorowych pierników, u mnie zawsze pierników jest dużo, będzie u nas w takim iście świątecznym słoju. I oto moje całe zakupy z Pepco, cały świąteczny haul. Kolejny będzie dopiero pod koniec listopada, jak nam otworzą galerię. Na pewno wtedy pójdę i kupię coś zarówno w Kiku, jak i w Pepco, jak i w Tedim, bo będę miała wszystkie trzy sklepy w jednej galerii u nas w Łęcznej. Nie będę miała problemu, aż się boję, portfel drży. Ja już teraz ostro zaciskam pasa, więc ten kwarantanny, nie kwarantanny, tylko ten lockdown lekki, taki jaki my sobie zrobiliśmy, bardzo sprzyja moim planom na koniec listopada. Także ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekam na kciuki w górę, na subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Witam nowych widzów na kanale, bo sporo Was ostatnio przybyło. I tak, i zapraszam Was na kolejne filmy. Także trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego, spokojnego dnia i dużo, dużo zdrowia w tym ciężkim okresie. I do zobaczenia, buziaki, pa!